Witam was ponownie z strony Halavander i gramy dalej Fallout New Vegas. Ostatnio uratowaliśmy Doga, czy Goda, czyli Doga, Duża. I teraz idziemy do Dina. Swoją drogą, dopiero sobie uświadomiłem, że nie mam strzelby. To jest bardzo dziwne. W poprzednim zagrajmy, czy zagrajmy, poprzednim podejściu miałem strzelbę. Nie rozumiem, dlaczego jej nie mam teraz. Musiałem jej, nie wiem, musiałem po prostu ją przeoczyć. Potworna pomyłka, bo będę miał strasznie teraz trudno przez to. Dobra, ale wchodzimy.
If that ghoul's still alive, correct that. Or break him.
Okej. Myślałem, że to jakaś laleczka i się przestraszyłem. Nic. Puste. Okej. Spinka? Spinka, świetnie. Pieniądze. Nauczyłem się brać pieniądze. Przede wszystkim. <laughs> Nie tak życiowe, prawda, tak? Chodzi mi o to, że tolerancja, nie chcę, chciałem tego. Coś tu jeszcze było, chyba. To już wziąłem. Nie wypał usunięty, świetnie. Ale... O, tutaj. Nie wypał usunięty. Co chciałem powiedzieć? Że przedwojenne pieniądze bardzo warte to są brania, ponieważ... Tunnels, nie. Slavers? Okej. Okay. Ponieważ po prostu nic nie ważą, a coś kosztują. Lista pokazów Tampico. Jak chcecie, czytajcie, ja nie mam zamiaru. Już czytałem to wcześniej. Protokoły pokazów, harmonogram występów Tampico. Proszę, Sierra de Madre, kod ochrony lobby Sierra Madre. Szukam informacji o kodzie, pilna wiadomość dla pani Saints. John, no pomoc! Wszystko wybuchło. Wszędzie dym, hologramy strzelają do ludzi, nie możemy wyjść. John, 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 pomóż. Zapiszemy sobie, ponieważ chcę zapisać. Nie ma tutaj większej logiki. Hasło. Czy... Właśnie. Jak zanim cokolwiek zrobimy... Mamy dużo tych... Muszę kupić amunicję. Przede wszystkim. Nie. Tutaj będzie zaraz przy drzwiach. Chyba jakiś. Jeden. Tutaj jest, ale nie możemy go... Aaaa! Nie możemy go zastrzelić, bo tego typu czerwony pamiętajcie, nie możemy strzelić. Okej, a tu chyba komputer, który może go... Nie? Spinka, szton... A, wszystko bierzemy. U, papieroski! Nie palaj, ale... Chodzi o to, że mogę je sprzedać.
Brudna woda nie, Antera to bardzo chętnie. Wiedziałem, no widzicie, ruszałem, no bardzo łatwym to. Jest! Mamy ją wreszcie! Jest, jest, jest! Jest! Dawaj, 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 dawaj. W jakim stanie? Proszę, niech będzie w dobrym stanie. Jest w bardzo dobrym stanie. Może nie jest to jakaś... To nie jest ta strzelba. Zaraz, moment, to nie ta strzelba. Tak czy inaczej, i tak się przyda bardzo. Ponieważ mamy ten chyba profit, tak? Odpychania. Nie chcę na razie tam iść. Następny. O kurwa, padnę. Nie oglądajmy tego. Ma culpa. Czy nie mamy wyboru? Czy nie, po prostu nie mamy wyboru? <coughs> Z partytury Wery wysuwa się klucz.
So you showed. Felt the collar start kicking again as soon as the elevator doors rattled open. Think you're going to upstage me here at the Sierra Madre? I don't think so. Now that I'm inside, well, I don't need you anymore.
Korzystaj z mózgownicy, musimy stąd spadać!
Stupid? No, playing it smart. You're the dumb one, waltzing in here without realizing who the headliner is. Time for a little show. I'll just grab a seat and watch how this plays out from backstage. Security can handle it from here.
A obroże, tak ci śpieszno zabić kogoś, kogo życie jest powiązane z twoim?
No, no, the collars. I know what happened now. Sure, mine activated, but it feels different, the electronic tap dance inside. I can kill you and still make it out while security is busy frying you to a crisp.
Kres.
Hands are clean, then smooth sailing to the Sierra Madre.
Madri. Naprawdę myślisz, że zdołasz mi umknąć?
Way I figure it, you'll try and run for the exit, and only I know where the key is, and where the safest place in the whole theater is. Backstage. You're trapped down there, and you couldn't shut off the speakers, unlock the doors, or cancel security if you tried.
Mogę.
I za kulisy zniszczyć głośniki, pozbierać klucze, wyłączyć system ochrony.
What? What now? Try and come back here? No, you belong out in the audience. I mean, not like, you could get backstage. That key you snagged, it won't work.
Naprawdę wyjątkowo kiepski z ciebie kłamca. Do zobaczenia wkrótce, Dean.
Of all the... Where the hell are those stupid holograms already? Even if you get back here, you won't live long, trust me.
I'm <laughs> coming for you. Okej. Zamykamy te drzwi szybko, wyłączamy hologramy. Czemu nie mogę? O mój Boże, który mam poziom nadprawy? No żartujecie sobie, kurczę, dajcie mi to. Czekajcie, najpierw zapiszę, bo potrzebujemy tu zapis. Jakim cudem? Ile brakuje do poziomu swoją drogą? Sporo. Niestety. Tak czy inaczej. <laughs> Tak. Co tam się dzieje za oknem? Nieważne. Nie mam? Nie mam, no. Żartujecie sobie ze mnie. Kurwa. A mam. Nie mam. Kurwa, nie mam przecież tych. <laughs> Przepraszam za słownictwo. Nie wyłącz. To mgła.
Now, now, that's my room.
Kurwa.
You want your own dressing room, you have.
Czemu nie mogę wyłączyć radia? Jasna cholera, no. Ja zakładam, to radio jest wyłączone, tylko że tamto to było. Seksowne piżamie, taśmy, kapelusz. Okej, to weźmiemy z chęcią. I tu gdzieś powinien być właśnie klucz dwery na zaplecze. Ogniwo fuzyjne, okej, amunicja. Save Dina. Okej. No mój Magnum pistolet policyjny, przedwojenny pieniądze, taśma z próbą szantażu Dina Domino. Torba lekarska, świetnie. Tego zdjęcia nic nie mogę ruszyć. Apteczka, steampack i brudnej wody nie weźmiemy. Odpalmy to. U, coś tu jeszcze jest. No, tu nic nie ma. Sprawdźmy, co to było dokładnie.
Pretty as a picture.
He? To wszystko? Naprawdę. O, to jeszcze skrzynka jest. Kurczę, no. Dałem głowę, że inną strzelbę tu miałem. Ile kosztujesz? Uff, no nieźle. Chociaż mi to pieniądze... Pieniędzy nie potrzeba aż tak dużo.
Okej, następny. Najpierw musimy się pozbyć przede wszystkim tych głośników. Co jest naturalną koleją rzeczy. Nauczymy się zbierać te garnki też swoją drogą, żeby zbierać jak zbierać. Dużo dostajemy sztonów, co mnie cieszy bardzo. A to jest zamknięte przecież. Nie, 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 nic mnie nie zatruwa, nic mnie nie zatruwa.
What the blazes? Piece of junk. You that terminal, didn't you?
Przestraszyłem się.
Didn't want security showing you out, eh? We'll see.
Okej, Stimpaków mam niewiele chyba, ale wezmę jeden. Plus amunicji sporo poproszę. Okej, będzie ciężko, będzie ciężko. Nie widzę głośnika, ale swoją drogą gdzieś tu coś widziałem jeszcze rzutem oka. Czy to to? Miałem na myśli? Nie, coś widziałem jakąś... A, że możemy tutaj coś być. Wiedziałem! Emiter kontroluje hologramy ochrony w tej lokacji. Wyłączmy emiter. Okej. Aj, ciężko, ciężko, ciężko. O, bo to u niego jest chyba.
So, can't leave well enough alone. Have to interfere with him.
To było to radio off.
Some things are better left in the past.
Okej, mamy... Tak, to mamy? Dużo się... A, to jest. A, piosenka jego. Spotkania z ludźmi. To jest on właśnie na zdjęciu. Spinka. Seksowna piżama oczywiście jest mi tak... Przepraszam, potrzebna. Jak drugi ogon kotu. Stąd, okej. Papieroski wezmę też. Kubek na przykład damski bardzo mi potrzebny jest. Naturalnie. Spinki. Wycofać się. Główny klucz Wery. Z tym... Moment, co tu robi to? Sterowanie dźwiękiem. A, okej. Włącz podkład muzyczny. Powstanie, dźwięk wyłączony jest. Nie mogę tego otworzyć. No właśnie, wymaga klucza. I tu miałem duży problem swego czasu właśnie. Z tego co mi się wydaje. Chyba muszę przebiec dookoła, wiecie? Nie uśmiecha mi się to za bardzo. Tak sobie pluję w brodę trochę. Że nie mam książki żadnej, żeby to wyłączyć. To by strasznie ułatwiło mi sytuację. No ale nie można mieć wszystkiego. Kurczę, jestem zły. Że nie pamiętałem o tym.
Tak, butelka. Nie mam wyboru, muszę przebiec. Moment, zaraz, to jest to samo miejsce. Coś inaczej, muszę wejść tam na tego. Na scenę. Okej, on się uspokoił. Kurczę, nie wiem. Zawsze miałem tu problem. Zawsze. Czekajcie, tu mam mapę, przecież mogę sprawdzić. Tutaj, ja muszę wejść tam na scenę. Tam na górę, tam, tam, tędy, wiem, tędy. Co ja robię? Tutaj, oczywiście, że tak. Muszę włączyć muzykę. Myślałem, że coś tu było. Te kafelki mnie mylą strasznie. O, książka dodatkowo. Normalna książka, już nie czasopismo. Antyrad, nerwosol, woda, bla, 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 bla. Kłam jak kongresmen, ale już retorykę mam na maksymalnym poziomie. Czy może być zwiększona jeszcze wyżej? Chyba nie może być. Okej. Otwórz holotaśmę I saw her yesterday. Dina Domino. Przepraszam. Możemy się uleczyć jeszcze chwileczkę. Oczyszczona woda. Mam jakieś jedzenie w ogóle? Nie, nie mam. Okej, świetnie.
Now, deal with the ghoul. This has gone on long enough.
O, możesz wejść.
You think you have what it takes
Dam wiarę, że mam tu jakieś ulepszenia, ale nie mam chyba.
to beat me on my stage in my town? Come on down, we'll see. All right, you're resourceful, I'll give you that.
Off!
It's going to take a lot more than juggling keys and shooting speakers to stop me. As I see it, all I need to do is kill you, then make a run for the exit. You do the same, you'll be clawing at the lock until your head blows off. So maybe you and I should have a little chat, just like we did when you first waltzed into town.
Nie jesteś hazardzistą, więc obstawiam, że klucz do wyjścia masz przy sobie.
Lucky guess. You sure about that? Because if you make a mistake, well, Sierra Madre's got us both.
<laughs> Nie, wnosząc twoje reakcje, to jest wręcz pewne.
All right, all right, look. I'll hand it over, I promise. No need to get all upset. We can both come out ahead in this.
Przestań grać na zwłokę, dawaj klucz.
Look, I give you this key, and there's nothing to keep you from just killing me and running. And as I see it, I just gave up my ace in the hole. So the only chance I've got left is making sure you don't leave. And there's no way in hell I'm letting you get to the Sierra Madre vault instead of me.
The Wall. Znowu. Rozmawiamy ze ścianą. Jeden z kinowych, prawda, filmów.
Not after all this time.
Naprawdę jesteś aż tak głupi?
I waited an entire lifetime, sitting in that villa, watching it all fall apart. Sinclair's Sierra Madre towering over everything, untouched. Then you show up, thinking you can just take it all from me, you and the old man running the show. I planned all this. I made it all happen, not you. Sure, yeah, I have the key on me. I made other keys, too, to unlock the casino and ruin Sinclair, finally. After all these years. No. Now I think ruining you and all your plans would be enough for me.
Przepraszam, ale ta ściana.
Kill me, I still win. You're never getting in the vault.
Get to the door before the caller explodes. Move!
Nie ma klucza? A mam, terminal jest zepsuty. Kurwa, naokoło. Nie teraz! Normalnie by to było śmieszne, ale nie teraz! Fuh.
Another fragment. Good. Almost have the entirety of what I need from the music archives. Once you have the last fragment, you can thread the archives together at the main floor terminal.
Jeszcze ty żyjesz. Jeszcze jeden był, jeszcze jeden. Walka na śmierć życie. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Przepraszam. <laughs> Jakbym zginął teraz, to bym się zdenerwował. No nareszcie zadziałało to. No, ale szybko wstał. A teraz zginąłeś. Wow, tego się nie spodziewałem, że będzie aż tak ciężko. Dobra, wystarczy nam tyle. No i pistolecik. I została nam tylko jeszcze jedna sprawa. Tędy? Nie, zaraz. Wyjść mam? Suits. A, apartamenty. Tak, zgadza się. Tak więc na razie wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.